Cześć wszystkim! Witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj zajmiemy się ważnym tematem. Co może zająć komornik w Polsce? Jeśli macie problemy z długami, ten film jest dla Was. Co więc komornik może zająć? Zasadniczo może zająć zarówno ruchomości, jak i nieruchomości. To oznacza, że wszystko od samochodu po dom może być zajęte. Ale bez obaw istnieją wyjątki. Przedmioty niezbędne do codziennego życia, takie jak ubrania, podstawowe urządzenia gospodarstwa domowego i narzędzia pracy, są chronione. Nikt nie zabierze wam pralki ani służbowego laptopa. Teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Do pięćdziesięciu procent waszej pensji może zostać zajęte, ale musicie otrzymać co najmniej minimalne wynagrodzenie. W przypadku emerytów siedemdziesiąt pięć procent minimalnej emerytury jest chronione przed zajęciem. Co zrobić, jeśli komornik popełni błąd i zajmie rzeczy waszego współlokatora? Możecie złożyć skargę w ciągu siedmiu dni, ale będzie was to kosztować pięćdziesiąt złotych. Pamiętajcie, aby powołać się na artykuł osiem cztery jeden Kodeksu Postępowania Cywilnego i podać szczegóły sprawy. Jeszcze jedna rzecz. Sprawy alimentacyjne są trochę bardziej skomplikowane. W takich przypadkach komornik ma szersze uprawnienia i może zająć przedmioty należące do osób wspólnie zamieszkujących, chyba że można udowodnić ich własność. Jeśli potrzebujecie pomocy prawnej, Kancelaria Semper Paratus specjalizuje się w ochronie majątku. Oferujemy darmowe konsultacje, wystarczy do nas zadzwonić lub skorzystać z formularza dostępnego na naszej stronie. Jeśli ten film był dla Was pomocny, nie zapomnijcie subskrybować, aby być na bieżąco. Dzięki za oglądanie.